Zestaw wirtualnej rzeczywistości wykorzystujemy u nas w fundacji od roku czasu. Wykorzystujemy go z uszczególnieniem osób, które mają zastawki w głowach. Jest to taka alternatywa boksu, właśnie dedykowana dla tych osób, żeby w sposób bezinwazyjny, bezkontaktowy mogły uczestniczyć w sporcie i rywalizować na tym samym poziomie co osoby, które mogą to robić. Według mojej wiedzy jesteśmy jedyną sekcją w Polsce, która oferuje boks wirtualnej rzeczywistości z naciskiem na paraboks i na boks osób z niepełnosprawnościami. To są treningi parabokserskie, podczas którego wykorzystujemy wirtualną rzeczywistość i zaczynamy w ten sam sposób, czyli zaczynamy tradycyjnie od rozgrzewki, później przechodzimy na trenowanie na przyborach bokserskich, później tą wirtualną rzeczywistość wykorzystujemy w sparingach osób, które nie mogą przyjmować ciosów. Po założeniu gogli przez zawodników i po wejściu w ten świat wirtualny, ja jako trener również mam możliwość podglądu walki, która jest obecnie prowadzona. VR to jest bardzo fajne rozwiązanie dla tych osób, ponieważ przede wszystkim mogą rywalizować ze swoimi kolegami bez obawy o utratę zdrowia, co jest oczywiście według mnie najważniejszym elementem w sporcie. Przede wszystkim powinniśmy najpierw myśleć o zdrowiu. Dobra, jedziecie.
Od urodzenia jestem niepełnosprawny. Ogólnie mam zastawkę oponowo-rdzeniową, przepuklinę. Ze względu na moją niepełnosprawność nie mogłem trenować boksu kontaktowego z przeciwnikiem, więc później zacząłem chodzić do Łukasza Kosiary na trening wirtualnej rzeczywistości. Jest to o wiele bezpieczniejsze. Można też bawić się z drugą osobą w wirtualnej rzeczywistości i doskonalić swoje umiejętności, wydolność, kondycję i świetnie się przy tym bawić. Te treningi przede wszystkim dają radość, satysfakcję, że mogę spełniać się w różnych sportach. Też taka odskocznia od życia codziennego.
Runda dziewiąta. Jeszcze chwila i wyłonimy mistrza w boksie wirtualnej rzeczywistości. Dawać, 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 dawać.
Mam taką niepełnosprawność od samego dzieciństwa, już 18 lat. To się nazywa taka niepełnosprawność jako neuropatia. A w ogóle jestem z Ukrainy, z miasta Izium, to jest 120 km od Charkowa i w moim mieście w ogóle nie miałem takich miejsc dla treningu. Jestem w Polsce już 1,5 roku i bardzo mi tu się podoba. Bardzo fajne wrażenie od tego VR-a jest. To jest naprawdę bardzo fajny metod, żeby trenować boks. Dlaczego możemy walczyć sobie tak z człowiekiem, jak na żywo? A VR to jest naprawdę taka fajna zabawa jest, bo możemy walczyć, wtedy po tej walce w ogóle nic nam nie boli. Moja choroba jest taka ciężka i ona progresuje, wtedy moje mięśnie one tak się deformują, skurczają się i ten trening rozwija moje plecy, ręce, barki i wszystko to naprawdę pomaga. A poza rehabilitacją to jest taka możliwość, żeby pogadać z ludźmi, żeby po prostu pobawić się.
Zobaczymy, kto wygra na końcu. Bo myślę, że jak na razie twój kolega cię punktuje, Mikołaj.
Naprawdę?
No właśnie, co jest?
No to jestem wolontariuszką, przychodzę na zajęcia z VR-u. Moim zadaniem jest asekuracja uczestników i pomoc tutaj logistyczna w podawaniu sprzętu. Na treningach VR-u, na treningach boksu tutaj na hali są bardzo gorące emocje, także się śmiałyśmy z innymi wolontariuszkami, że trzeba dużo siły w to włożyć, bo uczestnicy naprawdę dają z siebie wszystko.
Walka, pomimo tego, że to nie jest taka fizyczna, prawdziwa walka, jest dość zacięta i zawodnicy cali aż buzują od tych emocji. To jest mega fun dla nich i naprawdę widać, że super się bawią. Nie wiąże się to z żadnym ryzykiem tak naprawdę.
Dobra, luz. Ściągamy rękawice. Widzę po moich podopiecznych, że daje im to niesamowitą radość, uśmiech, zadowolenie. Mogą rywalizować. Oni wychodzą stąd bardzo szczęśliwi, uśmiechnięci i to wydaje mi się, że to jest najważniejsze w tym wszystkim. Gratuluję panowie, wspaniała walka, dobre, piękne emocje. Tak.